Cześć, zapraszam na pierwszy z serii odcinków dotyczących Todoista. Jest to narzędzie, które na co dzień używam w swojej pracy. Jest to narzędzie bardzo przydatne, bardzo pomaga w zarządzaniu projektami, w zarządzaniu dużymi zespołami, pomaga organizować własne zadania, priorytetyzować je i sprawnie je realizować. W pierwszym odcinku przedstawię informację, jak zacząć. W kolejnych będą bardziej szczegółowe informacje dotyczące wykorzystania tego narzędzia do realizacji różnego rodzaju czynności. Jeżeli interesuje Cię tematyka dotycząca zarządzania projektami, to zapraszam do subskrypcji. Oprócz tego zapraszam na blog nowoczesnymanager.pl, gdzie dzielę się wraz z żoną również ciekawymi informacjami dotyczącymi zarządzania, a w szczególności zarządzania projektami. Todoist jest narzędziem, które pozwala w łatwy sposób zarządzać wieloma zadaniami. Pozwala ono na rejestrację, planowanie, porządkowanie, a także oznaczanie wykonywania poszczególnych zadań. Jest to narzędzie bardzo poręczne, dostępne w wersjach na wiele platform i dzięki temu daje naprawdę wiele możliwości codziennego wykorzystania, zarówno w życiu prywatnym, jak i w pracy. Jeżeli nie mamy konta, to pierwszą rzeczą, którą musimy wykonać, jest jego założenie. Klikamy na przycisk Zarejestruj, wypełniamy informacje, akceptujemy warunki świadczenia usług i tworzymy nowe konto. Ja już takie konto utworzyłem, dlatego wykorzystam je w tym momencie. Coś jest nie tak. Jednej literki A zabrakło. Trzy główne elementy Todoista to panel po lewej stronie, panel po prawej stronie i panel u góry. Zanim bardziej szczegółowo je omówię, to chciałem Ci jeszcze zwrócić uwagę na różnicę pomiędzy wersjami Todoista.
Todoist udostępnia trzy wersje, a w zasadzie dwie wersje i rozwiązania dla firm. Wersja standardowa jest w większości przypadkach wystarczająca. Wersja premium dodatkowe elementy udostępnia i ja z takiej wersji korzystam, dlatego że ma rzeczy, które z mojego punktu widzenia są bardzo potrzebne, natomiast są w niej również rzeczy, które są mniej potrzebne. Przejdziemy może przez te różnice, żebyś sam mógł ocenić. Po pierwsze, wersja premium umożliwia automatyczne powiadomienia. Jest to bardzo przydatna funkcja, korzystam z niej. Daje możliwość tworzenia szablonów. Nie korzystam specjalnie często z tej funkcjonalności, moim zdaniem można bez niej żyć. Automatyczne kopie, wiadomo, lepiej mieć kopię niż nie mieć. Jest to ważne, jeżeli w Todoistie trzymasz wszystkie swoje zadania. Dodawanie etykiet to jest to, dlaczego korzystam z wersji premium. Bez tego nie potrafiłbym zorganizować swoich zadań, dlatego też taką wersję posiadam i z niej korzystam. O etykietach będzie w jednym z kolejnych odcinków więcej. Jest to naprawdę przydatna rzecz. Tworzenie własnych widoków. Korzystam z kilku widoków, natomiast jest to coś, bez czego można żyć. Motywy w Todoistie, no oczywiście fajnie zmienić sobie kolor, natomiast też nie jest to coś, co jest koniecznie potrzebne. Możliwość przeglądania wykonanych zadań. W mojej ocenie funkcjonalność rzadko się przydaje, ale jeżeli jest, no to z niej korzystamy. Aktywność na koncie, szczerze powiedziawszy, nie korzystałem z tego nigdy. Wizualizacja minionych tygodni, poza tym, że ładnie w kolorkach wygląda, to nie niesie specjalnie wielkiej wartości, dlatego że w zależności od projektu, który realizujemy, tak czy tak tworzymy i wykonujemy zadania, które są potrzebne do realizacji, a nie takie, żeby dany projekt wysuwał się do przodu. Wersja dla firm posiada dodatkowo możliwości współpracy, czyli można wspólnie projektować czy tworzyć nowe zadania i przydzielać je komuś, dyskutować nad szczegółami realizacji, kontrolować postępy i jak dane zadania zlecone komuś są przez niego realizowane. Jest to funkcjonalność przydatna. Ja z niej w tym momencie nie korzystam, korzystałem kiedyś. Moim zdaniem nie jest to coś, co jest niezbędne. Nie w tym tkwi największa wartość tego rozwiązania.
To, co mi się szczególnie podoba w tym rozwiązaniu, jest to dostępność klientów Todoista praktycznie na wszystkie platformy. Po pierwsze jest wersja webowa, którą już przed chwilą widziałeś. Oprócz tego jest wersja desktopowa, z której można korzystać. Czasami z niej korzystam, kiedy jestem offline, ale niezbyt często. Oprócz tego jest wersja na urządzenia mobilne. Ja korzystam z aplikacji na Androida praktycznie codziennie. Nie wyobrażam sobie już życia bez niej. Rozszerzenia do przeglądarki. Bardzo przydatna rzecz. Korzystam z rozszerzenia dla Chroma. Bardzo fajnie działa, pozwala dodawać dodatkowe zadania. Oprócz tego wykorzystuję integrację z pocztą, to zarówno z Gmailem, jak i z Outlookiem. Jest to naprawdę super rozwiązanie, super wygodne. Dzięki temu bezproblemowo utrzymuję czystą skrzynkę odbiorczą. Wszystkie zadania, które wymagają realizacji, trafiają na listę zadań. Czy to są to zadania, które docierają do mnie przez Outlooka, przez pocztę służbową, czy też przez Gmaila, przez moją prywatną pocztę. I wracamy do wersji webowej Todoista. Po lewej stronie widać panel, w którym znajdują się główne elementy wykorzystywane. Jest to po pierwsze skrzynka odbiorcza. W tym miejscu znajdują się wszystkie zadania nieprzypisane do żadnych projektów. Jak widać, w tym momencie mam trzy takie zadania. Dwa z nich nie mają zdefiniowanego terminu realizacji. Trzecie z nich jest ustawione na dzisiaj. Mamy predefiniowany widok dziś, pozwalający zobaczyć, jakie zadania są zaplanowane na dzisiaj. Jak widać, mam zaplanowane wyjście na zakupy. Jest to zaplanowane na niedzielę, więc nie ma szans realizacji w dniu dzisiejszym. No ale takie zadanie zostało wprowadzone. Na następne 7 dni, jak widać, nie ma zbyt dużo zadań zdefiniowanych. Żeby było zgodnie z rzeczywistością, przestawmy sobie to zadanie na jutro. Jutro mogę iść na zakupy i te zakupy zrobić. Kolejnym z elementów jest widok projekty. W tym momencie jest jeden projekt, jest to projekt powitalny tworzony przez Todoista. Widać, że taki projekt ma zdefiniowane zadania. Dodamy sobie projekt zakupy, żeby dodatkowe informacje móc dodawać do niego, żeby zadania mogły w nim się znajdować. Mamy zadanie zaplanowane na jutro, przenieśmy je tam, gdzie powinno to zadanie się znajdować, czyli do projektu zakupy. No i w tym momencie w projekcie zakupy mamy jedno zadanie.
Później są dwie dodatkowe rzeczy, które są bardzo przydatne, czyli filtry. Filtry są predefiniowane, plus możliwość tworzenia dodatkowych filtrów. Jest to możliwość dostępna tylko w wersji premium, tak jak o tym mówiłem. I analogicznie z etykietami. Etykiety są bardzo przydatne. W jednym z kolejnych odcinków więcej na ten temat opowiem. Filtry również są bardzo przydatne, natomiast te, które są zdefiniowane, w zasadzie wystarczają do codziennej pracy, czyli zadania, które nie mają terminu, zadania o zdefiniowanym priorytecie, przypisane do mnie i przypisane do innych osób, jeżeli korzystamy z takiej funkcji. Prawy panel zawiera informacje o zadaniach. Są to kolejne zadania. Wyświetlę może tą listę. Widać, jeżeli zadania mają zdefiniowane terminy, to mają zdefiniowane tutaj terminy. Większość z nich nie ma. Mamy powstawione oprócz tekstu również ikonki, tak zwane emoji. Można z nich korzystać i ułatwić sobie przeglądanie zadań. To, co jest istotne, to jest możliwość dodawania komentarzy do poszczególnych projektów, współdzielenia. Możemy również dodatkowe czynności na projekcie wykonywać. O nich troszeczkę więcej w jednym z kolejnych odcinków. No i pozostał górny blok. Górny blok ma w zasadzie dwie najbardziej przydatne funkcjonalności, czyli wyszukiwanie. Jeżeli zaczniemy tutaj wpisywać, to podpowiadają nam się zadania, które są już utworzone. Możemy je sobie w takim trybie rozszerzonym wyświetlić. Jeżeli jest dla nas za mało informacji, jest to bardzo fajne i przydatne. Plus możliwość dodawania kolejnych zadań do naszej listy. W skrzynce odbiorczej takie zadanie się pojawiło i znajduje się na liście. Kolejna ikonka pozwala na zobaczenie naszej produktywności. Szczerze powiedziawszy, funkcjonalność mało przydatna i ja z niej praktycznie nie korzystam. Powiadomienia dostępne są w wersji premium. No i ustawienia, podstawowe rzeczy związane z synchronizacją, z motywami dostępnymi w wersji premium, z aktywnością, no i tak dalej, i tak dalej. To są te rzeczy, które mogą być od czasu do czasu potrzebne. Jak widać, mamy tutaj również odsyłacz do aplikacji. Tych aplikacji jest naprawdę, naprawdę wiele. Tak jak już mówiłem wcześniej, mi się szczególnie podobają te pluginy do poczty. Z nich korzystam w zdecydowanej większości, plus wersja androidowa, plus rozwiązanie dostępne w przeglądarce webowej.
Mam nadzieję, że informacje, które przedstawiłem w tym odcinku, są przydatne dla Ciebie. Jeśli tak, to zapraszam do subskrypcji. Oprócz tego zapraszam na bloga nowoczesnymanager.pl, gdzie znajduje się wiele innych przydatnych informacji dla menedżerów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.